I ostatnie pytanie, tak pan Mariusz.
Tak, znaczy <clears throat> to jest taka historia trochę rodzinna, mianowicie moja babcia należała do Narodowych Sił Zbrojnych. Po powstaniu warszawskim pojawiła się w Węgrowie. Tam miała kontakty z dowódcą okręgu, który był pochodzenia żydowskiego, znaczy według przekazu mojej babci.
O tak, tak. Nie, to z komendantem powiatu Sokołów. Tak.
Tak, to był major, proszę, chyba tak.
Ostwind. Ostwind, tak.
<clears throat> No więc tak, więc to znaczy ta narracja komunistyczna, tak, która przypisuje <clears throat> NSZ-owcom taki, powiedzmy, rasizm, prawda, antysemityzm niemalże nazistowski, no kłóci się z tym przekazem i nie wiem, na ile, powiedzmy, takie historie pojawiały się w innych okręgach.
Czysty polski Żyd, polski patriota. Rasizm.
No w każdym razie no, taki miałem przekaz. Ona niestety już nie żyje, ale...
Słusznie, bo to jest przekaz prawdziwy, udokumentowany. Major Ostwind był komendantem powiatu Sokołów Mazowiecki, Sokołów Podlaski w okręgu 12 NSZ do grudnia 1944 roku. Uczestnik wojny obronnej z bolszewikami, przedwojenny oficer rezerwy Wojska Polskiego. Wszystkie dane personalne miał żydowskie, imiona rodziców żydowskie. On po 20 roku lekko się spolszczył, czyli przybrał polskie imię i już nie posługiwał się tymi dokumentami żydowskimi. Uważał, że jest pochodzenia żydowskiego, nie krył się z tym, ale że jest Polakiem z wyboru. Przechrzcił się później w latach 20., przyjął katolicyzm i funkcjonował w konspiracji nie w podziemiu żydowskim, tylko polskim. Nie znam żadnej innej konspiracji poza NSZ-em, żeby na wysokich stanowiskach dowódczych, a komenda powiatu to było coś, bo to była formacja, która w momencie powstania powszechnego i mobilizacji to odtwarzała pułk, lokalny pułk przedwojenny. To nie było byle co. Major Ostwind jest komendantem powiatu. W grudniu 1944 roku aresztuje go NKWD. Gdy wyszło na jaw w przesłuchaniach, mieli jego dokumenty, zidentyfikowali, zresztą został wydany przez jakichś tam innych ludzi z innej konspiracji, a tam no, wybici po prostu, wybite zeznania z ludzi były. Także on się już nie miał czego Nie miał czego ukrywać. Jak ci NKWDziści zobaczyli, że mają tu polskiego Żyda, czystego polskiego Żyda, to w takim razie mówią, to po co ty z nimi tu jesteś? To masz karę śmierci, a jak pójdziesz z nami na współpracę, u nas to zachowujesz stopień oficerski majora, a tu znasz podziemie świetnie, znasz teren, nie to co my. Przez parę miesięcy odsłużysz to wszystko, co zrobiłeś przeciwko nam i my ci darujemy. Przecież nikt nie będzie Żyda niszczył. Zobacz, ilu naszych jest pełno. A on mówi, nie, ja jestem polskim oficerem, złożyłem przysięgę w Narodowych Siłach Zbrojnych i ja od tego nie odstąpię. Ale ty zginiesz. On mówi, to zginę, ale jako polski patriota. Bili go, tłukli, prześladowali w sposób straszny, został skazany na karę śmierci. W styczniu 1945 roku został zamordowany. Żadna inna organizacja konspiracyjna nie ma takich bohaterów na takich stanowiskach. Nie to, że Żydzi nie służyli, tylko nie ma Żydów na takich stanowiskach. I to nie jest jedyny przypadek. Feliks Pisarewski, przedwojenny bokser w Warszawie z klubu Makabi, podporucznik rezerwy Wojska Polskiego, polski patriota, ale stuprocentowy Żyd, obrzezany. Zresztą miał kłopot z poruszeniem się później po Warszawie. Do października 1942 roku więzień Pawiaka. Koledzy przedwojenni, ONR-owcy, 20 października 1942 roku odbili go z transportu wiezionego z Pawiaka do Aleji Szucha na kolejne przesłuchanie, a on był funkcyjnym na Pawiaku. Znał rozkład cel, kto gdzie siedzi, tam siedział już chyba z półtora roku na Pawiaku. Także był bezcennym źródłem informacji. I do tego jeszcze się okazało, koledzy o tym wiedzieli, że i namierzyli, kiedy ten jego transport będzie. Odbili go na placu Konstytucji, na rogu Pięknej, wówczas Piusa i Marszałkowskiej. Bez strat własnych oddział Narodowych Sił Zbrojnych kapitana Zacharewicza, pseudonim Zawadzki. To jest to pierwsza tego typu akcja w Warszawie publicznego odbicia więźniów. Pierwsza. Później były następne, oczywiście takie jak pod Arsenałem, większe, ale to jest jedyny taki przypadek, że udało się to bez strat własnych. Niemcy się nie spodziewali, jak to tam w 1942 roku, apogeum okupacji, siła, Rzesza, a tu jacyś Polacy jeńca odbijają, jeszcze w dodatku Żydami zabrali. No zabrali. I co jest ciekawe, Pisarewski nie ukrywał się, nie chował, tylko wstąpił do Narodowych Sił Zbrojnych. Wiecie, z kim się przyjaźnił najbliżej? Z kapitanem Andrzejem Komorowskim, bratankiem Tadeusza Komorowskiego, pseudonim Bór.
Andrzej Komorowski był szefem Służby Cywilnej Narodu w Warszawie, czyli tej struktury cywilnej, ale znał tych wszystkich oficerów z pionu wojskowego. Tu bokser wojskowy, też oficer, dostał przydział do Komendy Okręgu Warszawa, Komendy Okręgu numer 1, jako oficer do specjalnych zleceń. Jego rolą było organizowanie pomocy dla Pawiaka, dla ludzi uwięzionych, aresztowanych w łapankach i tak dalej. Znał rozkład cel, każdy, który tam wchodził czy coś, zresztą kontakty z więzieniem były z podziemia, można było dostarczać też paczki, w ten sposób się ujawniało, kto jeszcze siedzi, kogo gdzieś wywieźli i tak dalej. Tym się zajmował Feliks Pisarewski. Tylko miał jeden problem. On nie mógł wyjść, miał kwaterę na Starym Mieście, na strychu, lokal konspiracyjny, ale on nie mógł wyjść na miasto. On mówi tak, ja mam rysy semickie. Pierwsze, co Niemcy zrobią, to powiedzą pokaż. I mnie nie ma. Zlikwidują mnie jako Żyda. Mówi, koledzy, ratujcie, zróbcie coś. I wtedy profesor Lot przeprowadził operację maskującą. Operację maskującą, tak? To nie jest śmieszne, bo to był szczyt bohaterstwa ze strony tego człowieka. On chciał działać czynnie, ale nie przeszkadzało. Opisał to we własnych, ja to nie opowiadam jakichś tam bajek, że ktoś mi tam opowiadał. On napisał książkę Orły i Reszki. To jest wydane chyba w 1984 roku. Rewelacyjna książka, świetnie napisana. Zmarł w 2001 czy drugim roku w Australii. Jeszcze przez jakiś czas zdążyłem z nim tam jakieś listy wymienić, ale to już był w tym momencie no, kończący, gasnący życie, z gasnącym życiem człowiek. Szkoda, że nie wcześniej, za późno się tym wszystkim zajmowałem, w ogóle za późno się własną historią zajmowaliśmy. On tylko opisał w tej książce to tak krótko, że ci koledzy z ONR-u zorganizowali mu tą operację maskującą do szycia napletka, że będzie mógł wychodzić. Był przeszczęśliwy. Mówi tak, wszystko byłoby fajnie, ale przysłali młodą pielęgniarkę na zmianę opatrunku. I poszło wszystko. Zrobili mu drugą operację. Nie ustąpił, nie poddał się. Zrobili mu drugą operację, doszyli, już przyszedł sanitariusz, nie było problemu. Zarosło, funkcjonował na zewnątrz, chodził po mieście, papiery miał mocne, jak trzeba było pokazać, to miał co pokazać. Przeżył wojnę, napisał, mówię, świetną książkę, świadectwo, które dla ludzi, którzy coś NSZ-owi zarzucają, są świadectwem, to jest to świadectwo no, naprawdę jednoznaczne. Było więcej Żydów w NSZ, w oddziałach partyzanckich. W oddziale kapitana Żbika był lekarz, dr Julian Kamiński, który po wojnie robił rzeczy, których nie musiał. Pisał oświadczenia dla żołnierzy skazywanych na kary śmierci, że go ukrywali, że go przechowywali, jego i jego rodzinę. I to ratowało życie. Porucznikowi Denkiewiczowi, porucznikowi Kołaczkiewiczowi, ratowało życie takie oświadczenie. Ludzie, którzy go nie chowali, których nie znał podczas okupacji, ale jak się dowiadywał, że gdzieś siedzi NSZ-owiec i grozi mu kara śmierci, składał papier do sądu notarialnie poświadczony. I to im, bo wyroki po wojnie w Polsce były rasowe. Nie były klasowe, tylko że się wroga skazywało, ale były też rasowe. Jak pomagał Żydowi, to nie było kary śmierci i zamiast 15 lat było 5. I to jest też piękne świadectwo tego człowieka. Zresztą to nie tylko on robił, wielu innych też to robiło. Julian Tuwim także uratował wnuka Cypriana Kamila Norwida, oficera Narodowych Sił Zbrojnych, porucznika Kozarzewskiego i tak dalej. To są te historie polsko-żydowskie, inne niż u Grossów, inne niż u tych wszystkich łobuzów i takich innych. To są te prawdziwe historie, które powinniśmy wydobywać i pokazywać. Ja mam przynajmniej kilkadziesiąt świadectw, jeśli nie więcej, żydowskich, gdzie żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych ratują Żydów. I to są świadectwa, że nie jedną osobę, często po kilkadziesiąt osób. Żadna z tych osób nie ma dyplomu Yad Vashem. I pytałem ich, dlaczego? Dlaczego nie występujecie? Oni mówią, że my nie po to ratowaliśmy, żeby dzisiaj nam dyplomy dawali. My ich chcieliśmy ratować, ludzie tej pomocy wymagali i to było naturalne z naszej strony. A dzisiaj każdy, kto widział pół Żyda, leci załatwiać sobie jakiś dyplom, bo to od razu jest sprawiedliwy wśród narodów świata, prawda? Tak jak Bartoszewski i inni, to już o, proszę, jestem prawie że honorowy obywatel Izraela. Porucznik, raz sobie przypomnę jego nazwę, z Białostocczyzny, szef Pogotowia Akcji Specjalnej Okręgu Bałtyk NZW po wojnie, a przedtem w oddziale partyzanckim kapitana Antoniego Kozłowskiego, pseudonim Biały, tak on się nazywa. Za dużo gadam. W swoim gospodarstwie uratował około 40 Żydów. Są świadectwa notarialnie poświadczone do jego strony. On dostał 5 kar śmierci po wojnie. Dostał te świadectwa Żydów, że ich ratował i te 5 kar śmierci zamieniono mu na dożywocie. Przeżył. Tylko dzięki temu przeżył. 40 osób to jest dla całej rodziny. Bo to nie to, że on sam oczywiście, to jego siostra w tym brała udział i jego rodzice, a to było duże gospodarstwo, tam było dużo zabudowań, to było poza wsią, daleko, było jedzenie, więc tych Żydów można było trzymać. Ile oni dyplomów powinni dostać? NSZ-owcy. Nie mieli, nie mają i nie chcą. Dzisiaj Gross i ci inni mówią, o, Polacy to się bali po wojnie przyznać, że Żydów ratowali, bo by ich inni Polacy zabili. Ja się pytam, boicie się czegoś? Dlaczego?
A dlaczego o dyplom nie występujecie? Bo inni występują, a my nie robiliśmy tego dla dyplomu. Nie ma żadnego wstydu. Najważniejsze w tych wszystkich świadectwach żydowskich dla NSZ-owców jest to jedno słowo w tych oświadczeniach. Jedno najważniejsze słowo. Bezinteresownie. Nie za pieniądze. Nie dla czegoś innego. Bezinteresownie. Przepiękne świadectwa Żydów dla Polaków z Narodowych Sił Zbrojnych. I te świadectwa są w różnych sprawach. Łączniczka Brygady Świętokrzyskiej, sądzona po wojnie w Katowicach chyba, dożywocie, gdy jej koleżanka Żydówka, o tym się dowiedziała, złożyła świadectwo, że ona ją uratowała podczas wojny i dzięki temu ona przeżyła, kara zmniejszona do 7 lat więzienia. Dlatego mówię, wyroki rasowe. Komenda Okręgu Częstochowa, sądzona w 56 roku w Stalinogrodzie, w październiku, nie w październiku, chyba tuż przed październikiem 56 roku. Dzisiaj się mówi, że stalinowskie procesy to się skończyły w 55 roku i ostatni proces to był Różańskiego. Nieprawda. W 56 roku procesy NSZ-owskie idą w pełni i jest kara śmierci dla komendanta okręgu i dla innych żołnierzy. I wychodzą znowu świadectwa żydowskie. I zmniejszenie wyroków. I ci ludzie przeżyli. Oczywiście komendant przeżył, ale bez zdrowia psychicznego. Był tak maltretowany i tak mordowany, że no, skończyło się to chorobą psychiczną. Ale uratował życie. I te świadectwa żydowskie ratowały. Pokazujmy to wszystko. Nie wstydźmy się tego. Mamy czym. Niech pokaże Gwardia, Armia Ludowa, niech pokaże Miller, ile jego ludzie z jego formacji uratowali Żydów. A ich relacje, ich świadectwa w drugą stronę są przerażające. Dowódca brygady Armii Ludowej Ziemi Kieleckiej napisał w 1945 roku w życiorysie: szlak naszej brygady był znaczony trupami dzieci i kobiet żydowskich. Dowódca brygady Ziemi Lubelskiej, kapitan Flis, pseudonim Maksym, napisał: wstąpiłem do organizacji, w której miałem się bić z Niemcami, a zajmowaliśmy się mordowaniem makowców, NSZ-owców i Żydów i tak dalej. Władysław Sobczyński, Spychaj, po wojnie Sobczyński, NKWDzista, szef Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Rzeszowie, później oddelegowany do pogromu kieleckiego, przed pogromem operacyjnym. W czasie okupacji, w czerwcu, lipcu, sierpniu 1944 roku, pogromy na Żydach, po kilkudziesięciu zabitych Żydów w jednej akcji w lesie. I te relacje są takie, że przed egzekucją nakazał się tym dzieciom, kobietom, to głównie kobiety i dzieci były, rozbierać, żeby ubranka nie były zniszczone pociskami, żeby mieć w całości ubranka.
Około 200 Żydów zamordowało zgrupowanie Korczyńskiego na Lubelszczyźnie. Co najmniej 200, jak nie więcej. I tam są takie, te relacje, te opisy są takie, że pijany Gronczewski wychodzi przed chałupę i później opisuje to po wojnie. I widzę cztery uciekające postacie. Puściłem parę serii. No niestety były to dwie kobiety z dziećmi żydowskie, a tam z nimi, już nie powiem co, w tym stylu. Niech Miller stanie tu między nami, niech powie, że NSZ to są antysemici, ludobójcy, a jego formacja to jest ta, która ma się czym pochwalić. Proszę bardzo, operacja Hotel Polski w Warszawie. Słyszeli Państwo o tym?
Tak.
Organizowane przez Niemców przerzuty najbogatszych Żydów, nie z getta, nie, nie, ci, którzy się ukrywali.
Przerzuty z getta do najbogatszych Żydów. No to, ale wokół getta.
Najbogatsi Żydzi z Warszawy dostawali gwarancję bezpieczeństwa, że z rodzinami będą przerzuceni do strefy tej nieokupowanej Francji, do słońce, winnice, raj, prawda? Tu wojna się toczy, tylko za ciężkie pieniądze. 100 tysięcy dolarów na przykład rodzina. Jak wyłoży, to tyle dostanie. Jak ma mniej, to dobre i mniej. Jak ma złoto, to złoto, jak brylanty, to brylanty i tak dalej. I pierwsze transporty pojechały rzeczywiście tych Żydów tam, przysyłali pocztówki do różnych znajomych, że ze zdjęciami, tu sobie żyjemy, fajnie jemy winogrona, dobrze jest, warto te pieniądze wyłożyć. Później Niemcy oczywiście następne transporty do gazu, do Auschwitz i tak dalej. Tam parę tysięcy Żydów zostało zamordowanych, tych najbogatszych, a pieniądze zostały. Kto współdziałał w tej akcji? No, <laughs> nie ma chętnych.
Nauczyciele.
To ja się pierwszy przyznam.
Nie wiemy.
Bogusław Hrynkiewicz, oficer wywiadu NKWD, siatki NKWD-owskiej w Warszawie, po wojnie pułkownik Ludowego Wojska Polskiego, kilka lat temu zmarł, nie szykanowany, nie niepokojony przez nikogo, razem z żoną, która też w tej operacji brała udział. Nic im się nie stało. IPN prowadził śledztwo. Dałem prokuratorowi wszystkie materiały na miarę na dokumenty archiwalne, które mówiły o współpracy komuny przy wymordowaniu tych Żydów. Bardzo się ucieszył. I później lata mijały i się pytałem, co jest. Czynności różne trwają. To tak jak w innych sprawach trwają czynności. Nigdy nie zostali nawet ci Hrynkiewiczowie przesłuchani w tej sprawie. Tylko papierki zostały. Proszę bardzo, towarzyszu Miller, stańcie tu i powiedzcie. Dlaczego? Czym jest także w tym wymiarze gruba kreska? Nie tylko o tym, o czym mówimy, że ubeków nie ruszano. Tych zbrodniarzy, ludobójców też. Tych ludzi, którzy mordowali Żydów, też nic nie spotkało. I teraz jest ciekawa sytuacja po wojnie, po 1944-1945 roku. Idą jawne procesy akowców i NSZ-owców z zarzutem mordowania Żydów. Wskazanie miejsca, liczby ofiar i daty.
I co? I równolegle można nałożyć tajne postępowania prokuratorskie, nie kończące się wyrokami na ogół, tych samych morderstw popełnionych przez Gwardię, Armię Ludową. Jest przynajmniej kilkadziesiąt przypadków postępowań prokuratorskich po stronie komuny, gdzie wobec swoich własnych ludzi prowadzą takie dochodzenia. Oczywiście są później umarzane, nic się nie dzieje. Ci ludzie są sędziami, prokuratorami, ministrami, ambasadorami i tak dalej, generałami Ludowego Wojska Polskiego. Te same sprawy, te same zabójstwa. Albo, albo. Czy zamordowali ci, którzy zostali jawnie skazani, czy ci, którzy po cichu zostali gdzieś tam rozwodnieni we wszystkim. Nie mamy własnej normalnej historii, bo się nie bronimy.